Projekt podzamcze kropka org powstał z potrzeby, jaka tutaj jest na Podzamczu, z potrzeby integracji środowiska, z potrzeby promowania tego miejsca zarówno wśród Szczecinian, jak i osób przyjezdnych. E, I staramy się działać e, poprzez różne kanały. Tak, jednym z tych kanałów jest kanał internetowy. Podzamcze kropka org to nazwa portalu internetowego, który korzysta z takiej nowinki technologicznej, jaką jest e, lokalizacja na mapie, czyli portal w dużej mierze właśnie opiera się na tych takich punktach na mapie, knajpy, miejsca, eventy, które są przez nas organizowane, również są zaznaczone na tej mapie, a także media społecznościowe, które są oczywiście zintegrowane z tym. No i wychodzimy oczywiście do ludzi w tą tkankę miejską, animując ją.
Jak ja Państwu zawsze e, mówię, jeżeli takie wycieczki e, w moim wykonaniu, w wykonaniu pana Maćka się e, w jakiś sposób tam e, mogły e, przypaść do gustu.
trzeciego kwietnia obchodziliśmy dzisiaj siedemset siedemdziesiątą pierwszą rocznicę nadania Szczecinowi praw miejskich. E, zaczęliśmy tak of-, trzecią oficjalną, godzina dwunasta czterdzieści trzy, czyli nawiązująca do daty nadania praw miejskich, hejnał na trzy trąbki z wieży Ratusza Staromiejskiego. Trzech trębaczy wychyliło się z okien, odegrało hejnał. Następnie odczy-, nastąpiło odczytanie aktu lokacyjnego miasta i zwiedzanie muzeum razem z przewodnikiem, które także teraz, to wtedy było o trzynastej, a także teraz będzie o siedemnastej, osiemnastej i dziewiętnastej godzinie. E, jesteśmy także świeżo, świeżo po wizycie na Podzamczu, po takiej właśnie także zwiedzaniu z przewodnikiem. Zwiedziliśmy, e, Kamienicę Loitzów, Zamek Książąt Pomorskich, Basztę Siedmiu Płaszczy, Rynek Nowy, na którym kiedyś był Kościół Świętego Mikołaja i świętujemy także oczywiście w knajpach na Podzamczu.
Muzeum Narodowe w Szczecinie, a dokładnie jego oddział, Muzeum Historii Miasta Szczecina, to tak naprawdę lektura obowiązkowa dla każdego mieszkańca tego miasta. To właśnie tu, w tym gmachu gotyckim, przepięknym, chyba jednym z najpiękniejszych budynków miasta, możemy poznać historię Szczecina od jego zarania aż do współczesności. Każdy, kto czuje się szczecinianinem, każdy, kto tutaj mieszka albo kto dopiero zaczyna bycie szczecinianinem, swe pierwsze kroki powinien skierować właśnie tutaj do Ratusza Staromiejskiego. Wydaje mi się, że ta wiedza o tym, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy, jak jesteśmy, bo chyba tak można to opowiedzieć, jest czymś tak, albo powinna być czymś tak potwornie podstawowym, ale niestety tak się nie dzieje. Niestety tak się nie dzieje i to smutne, ale szczecinianie Nie wiem, czy nie chcą, bo przecież mogą, więc chyba nie chcą poznawać losów, dziejów, historii swojego miasta. Ja sobie nie wyobrażam, mieszkając tutaj, żeby nie wiedzieć, co tu było wcześniej, kto tu był, jak był. Kiedy gdziekolwiek jadę na wakacje, czy mieszkając w Poznaniu, to było dla mnie jakimś punktem wyjścia. Wtedy czułem się bezpieczny, czułem się potrzebny, czułem się, czułem się po prostu dobrze i myślę, że to jest ta, ta recepta. I teraz tak, trzeciego kwietnia tysiąc dwieście czterdziestego trzeciego roku Szczecin stał się miastem, formalnie, formalnie miastem. I my tutaj w Ratuszu Staromiejskim pokazujemy właśnie te najstarsze dzieje Szczecina, dwunastowieczne i oczywiście wcześniejsze. To tu możemy zobaczyć kopię aktu lokacyjnego. I to była ta inspiracja, punkt wyjścia do myślenia o tym, żeby zrobić coś więcej. Wobec czego zaprosiliśmy Szczecinian na całodniowe świętowanie, nie na festyn, tylko na takie świętowanie trochę intelektualne, może trochę edukacyjne, tak aby właśnie tą nutę wiedzy wpoić jakoś właśnie w mieszkańców miasta.
Jest dzisiaj zainteresowanie na książki, które proponujemy, na przykład Hans Stettiner, Jan Szczeciński. Życie codzienne w Szczecinie w dwudziestym wieku. Mamy jeszcze książki sto lat Muzeum Szczecina, które też pokazują, jak wyglądał Szczecin.
trzeciego kwietnia nadanie praw miejskich Szczecinowi to jest takie święto uniwersalne dosyć, które jest historycznie, jest głęboko zakorzenione historycznie i jest też bezsprzeczne, ponieważ tutaj są różne dywagacje na temat tego, jaka data właściwie powinna być tak dla miasta najważniejsza. Jednak my zdecydowaliśmy się jako Podzamcze kropka org razem z Muzeum Narodowym w Szczecinie, że właśnie trzeciego kwietnia będzie datą taką najbardziej wartą uhonorowania.
Podzamcze kropka org to grupa ludzi, z którą znam się prywatnie, to po pierwsze, a po drugie gdzieś złapaliśmy właśnie kontakt przy myśleniu o ratuszu, o Muzeum Historii Szczecina, które przecież jest sercem Podzamcza, więc ta współpraca jest niesłychanie naturalna, tak myślę. I myśląc o tym wydarzeniu dzisiejszym, pierwsze kroki skierowałem oczywiście do nich, a okazało się, że bardzo skutecznie, bo udało nam się chyba dzisiaj, i chcę wierzyć, to już mogę trzymać kciuki przez rok co najmniej, to nic nie będę mógł robić, ale udało nam się stworzyć podwaliny pod nową tradycję chyba. Prezydent miasta obiecał, że ten hejnał z okien ratusza może być grany już co roku o tej symbolicznej dwunastej czterdzieści trzy. I już jutro zaczniemy myśleć wspólnie, Muzeum Narodowe i Podzamcze kropka org, co zrobić za rok.